Jesteś wegetarianką?
Nie, nie, nie jestem wegetarianką, nie jestem weganką. Jem bardzo mało mięsa, ale to bardziej dlatego chyba, że nie lubię. Trzeba naprawdę dużo starań. Ja jakby podziwiam wszystkich, którzy są weganami, bo trzeba dużo starań, żeby sobie taką dietę ułożyć, żeby ona dalej zawierała wszystkie potrzebne dla nas składniki i mikroelementy. Więc no, trzeba się tak dobrze zorganizować. Nie wiem, może kiedyś. Na razie trochę brakuje mi na to czasu.
No właśnie, bo mówi się, że przez taką dietę wegańską można bardzo szybko i dość trwale schudnąć, ale ty masz piękną figurę i jesz mięso, na to wychodzi.
Dziękuję. Nie jem go dużo, więc myślę, że to też jest ważne. Jeżeli chodzi w ogóle o jedzenie mięsa, to ja też kiedyś słyszałam taką teorię, że jedząc zwierzęta, które zostały zabite, jemy te emocje, które one miały, kiedy jakby no, kończyły swój żywot, więc to jest też taki aspekt emocjonalny, który warto wziąć pod uwagę. Ja przez pół roku na przykład kiedyś nie jadłam mięsa, bardzo dobrze mi to zrobiło, oczyściłam się. Teraz no, ciężko się tak zorganizować, tak jak mówię. Poza tym no, ja teraz też potrzebuję, na pewno to nie jest wytłumaczenie, bo każda matka karmiąca też może być weganką, ale na pewno trochę trudniej ułożyć tę dietę tak, aby była wegańska i żeby dalej miała właśnie te wszystkie składniki, żebym ja mogła karmić i wszystko dostarczać swojemu dziecku.